Na dzisiejszej konferencji Ruchu Narodowego. Dwa dni temu ogłosiliśmy, że banery kandydatów Platformy Obywatelskiej stoją nielegalnie na Lidlu. Z tego co wiemy, nasze informacje potwierdziły się, te banery zostały usunięte w większości, a sprawdziliśmy też pas ruchu w obrębie ruchu pasa drogowego. Również stoją według nas nielegalnie banery kandydatów Platformy Obywatelskiej, Wspólnego Lublina i P S L. Rozdamy oczywiście Państwu zdjęcia i wyrysy działek, na których się te banery znajdują. Jak wiemy, była uchwała Rady Miasta, która zabraniała stawiania takich banerów. Widzimy, że jest to nieprzestrzegane przez te komitety, które no, ewidentnie łamią prawo, są jakoś wyróżniane przez urzędników, którzy powinni kontrolować coś takiego. Te banery stoją już co najmniej od trzech tygodni. To są naprawdę bardzo wysokie kary. Narażamy, narażają po prostu te komitety mieszkańców Lublina na straty, na, na to, że podejrzewam, że nie zapłacą kar. To Państwo powinni się dopytać, czy, czy te kary będą zapłacone. Jest nam, jest nam z tego powodu po prostu bardzo przykro, że w ten sposób niektóre partie prowadzą kampanię wyborczą, najpierw zakazując, a sami łamiąc te przepisy, które sami ustanowili.
A co z PiSem? Bo ja dzisiaj widziałem o ósmej rano przy Lidlu na Jana Pawła drugiego były banery też pana Pruszkowskiego i pana Ławniczaka.
Z naszej wiedzy wynika, że nie, nie mamy po prostu wiedzy na ten temat. Musimy sprawdzić. Państwo też mogą oczywiście wszystko sprawdzić w mapkach, czy, czy może to jest teren prywatny, może uzyskali jakieś pozwolenia. Nie dysponujemy. My na pewno wiemy, że te banery, które stoją i Państwu rozdamy zdjęcia, jest tego więcej, tu tylko to jest przykład tego, będzie lista, ile tego w sumie jest. No, tym dysponujemy, a czy billboardy, czy banery Prawa i Sprawiedliwości stoją niewłaściwie, nie, nie wiemy.
Ale sprawdzaliście Państwo u właścicieli działek?
Tak, tak. Dzwoniliśmy, mamy zapisy rozmów. Po prostu prawo jest takie, że nie możemy Państwu ujawnić. Mogą Państwo sami zadzwonić do Wydziału Mienia i do Zarządu Dróg i Mostów w Lublinie i zapytać się, czy można postawić banery w pasie ruchu drogowego lub na majątku miasta Lublin.
Gdzie są te, te lokalizacje, gdzie pan wskazał, chociaż kilka?
Mamy tutaj materiały, które Państwu oczywiście rozdamy.
Tak. Jest Aleja Generała Andersa, Mełgiewska, dwie sztuki, Wspólny Lublin. Ulica Węglarza, końcowa linii trzydzieści jeden, Platforma Obywatelska, pani Wcisło. Filaretu, dwie sztuki, Platforma Obywatelska. Orkana Tesco, pan Pakuła. Kompozytorów Polskich, Paganiniego.
Pan y, generała Andersa, dwie sztuki P O, dwie sztuki Wspólny Lublin. Rozdamy to Państwu, żeby Państwo sobie sami zobaczyli i zadzwonili do tych wydziałów i zapytali się, czy to stoi legalnie.
Czy panowie dzwoniliście do odpowiednich wydziałów, czy podejmowaliście jakieś działania?
Tak, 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 tak.
I?
Dzwoniliśmy, chcieliśmy też postawić swoje banery, powiedzieli, że nie ma takiej możliwości, a te banery, które stoją, będą albo usuwane, albo będą nakładane kary na komitet.
Jak widzimy, od trzech tygodni te banery stoją, nie są ruszone, także mamy wątpliwości co do e, prawdomówności urzędników.
Do szczerości urzędników, czy jeżeli myśmy to zauważyli i zareagowali, to czego oni przez trzy tygodnie nie robili nic w sumie? Jest to pytanie, które no, powinno nurtować wszystkich mieszkańców Lublina. To są naprawdę poważne straty. To są bardzo duże kary. Interesuje nas, czy oni zapłacą za to. I ustanowili prawo, które sami łamią. To jest też przykre.
Czyli do urzędu, po do urzędu.
Od urzędu.
Oficjalnie pisma są, tak? Czy to telefonicznie?
Znaczy dzwoniliśmy telefonicznie.